Siema, siema, jesteśmy dzisiaj z Olą w Bielszowicach, na traskach. Dokładnie Bielszowice Trails. Będziemy dzisiaj upalać niebieską trasę, do tego Superflowa. Ola po wczorajszych zmaganiach w Wiśle jest bogatsza o nowe doświadczenia.
Ale trochę techniki by mi się przydało, a to jest fajna trasa do tego, żeby ją poćwiczyć, tak mi się wydaje, bo jednak wczorajszy dzień był dosyć emocjonujący i przerażający.
No, więc dzisiaj jeździmy na spokojnie, odświeżamy to, co nauczyliśmy się dnia wczorajszego i mam nadzieję, że będzie z tego bardzo fajny materiał.
To jest... Może puszczę hamulce. <laughs>
Dobra, to my dłużej nie przedłużamy i jedziemy na traski.
Jedziemy. Bardziej do przodu czy do tyłu?
Nad siodełkiem.
A jak jest teraz?
Nad siodełkiem.
Ludzi?
Czyli git.
Aj.
Dobrze.
Troszeczkę za szybko.
Elegancko ci szło.
No. Kurde, wyłączyć głowę, to jest najtrudniejsze.
No to prawda.
Wyłączyć głowę. Bo jakby nie to, to ja bym pojechała, ale się zestresowałam, że już jest za szybko i że już koło mi kołuje z tyłu. Bo nie umiem hamować tym przednim hamulcem, wiesz?
Delikatnie go wciskaj.
No wiesz, że jak ja już wciskam to na całość, nie?
Jak wczoraj
Na co mi to? Nie wiem.
Jak tam Ola po pierwszym zjeździe?
No, boję się tej prędkości, nie ukrywam. Ale no, myślę, że... To znaczy, mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Nie wiem, czemu mi to tak siedzi w głowie.
Pamiętaj, pierwszy zjazd rozgrzewkowy, przypomnienie sobie, jak wygląda trasa.
Tak, ale myślę, że drugi jeszcze nie będzie na całość. Zobaczymy na trzeci.
Myśl pozytywnie.
<laughs> Dobrze.
Zwizualizuj sobie, jak zjeżdżasz. Dobra.
Dobra. To
Podjazd i na górę.
jeszcze raz tą samą.
Tak.
My już jesteśmy po jazdkach.
I jedziemy nad jezioro, ponieważ Arek stwierdził, że potrzebuje chwilę odpoczynku nad wodą, także jedziemy dalej.
Tak, bo jest dzisiaj tak gorąco, że po prostu nie da się jeździć, a co dopiero podjeżdżać.
Szczególnie ja.
No, Olcia ma kondycję troszkę słabszą od mojej.
Bitch.
<laughs> Ale bardzo dobrze jej dzisiaj szło. I co?
Jedziemy na SUP-y.
Jedziemy na SUP-y.
Może Arek wam tam pokaże, jak śmiga na jeziorze.
Lecimy, widzimy się nad jeziorkiem. Arkadiusz.
Powiedz coś.
Dobra. Nie ma bunkrów. Też jest fajnie.
Będę pływał?
Będę pływał. No, także my się ogarniamy i lecimy zaraz na SUP-y.
Jesteś cięższy, to to większy.
No, jestem grubszy, więc biorę to większe.
Powiedziałem większy. Niekoniecznie mi o brzuch chodziło.
Tak robię.
No, raz, dwa, trzy.
Nie, bo muszę najpierw dno wybadać, co jest gdzie.
I nagle taki uskok i
No właśnie tego się boję.
Dlatego nie cofaj. Nie cofaj się, tylko... No! Bo rzucę GoPro.
Ja ci dam.
<laughs> O, Przemcio już wsiada.
Ładna. Trzymam cię. Spoko, spoko, trzymam cię. Już? <laughs> O, spoko, gard. Taki to ma wywózkę, co nie?
No, a ty co? Szerokiej drogi.
Aj, aj, kapitanie.
Do Szwecji mi nie dopłyń.
Słuchaj, ponoć każdy marynarz ma w porcie dziewczynę. To jest mój port.
Ja myślę.
Hello, misie.
Hello.
Fotkę wam cyknąć?
Tak.
O, ryba przed nami, widziałeś? No, na grilla byłaby jak znalazł. Jest bardzo dobry moment. No.
Bardzo dobry moment.
To jest bardzo dobry moment, żeby powiedzieć, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na...
To jest bardzo dobry moment, żeby powiedzieć, gdzie jesteśmy.
<laughs>
<laughs> Jesteśmy na środku jeziorka. Pływamy sobie tutaj z Arkadiuszem.
Tak, jesteśmy na Jeziorze Żywieckim.
Chillerka.
Dojechaliśmy z Olą właśnie do reszty ekipy. O, kajta, bo mnie nie widzieta. Dojechaliśmy z Olą do reszty ekipy. Wzięliśmy SUP-y i śmigamy sobie po jeziorku. Generalnie trochę wieje. Ciężko jest złapać równowagę, jak widać. Ale generalnie aktywność wypoczynkowa sztosik. Przemcio, a tobie jak?
A ja podziwiam te piękne góry, widoczki, lasy. Nic dodać, nic ująć. Pięknie, cudownie. Rewelacja.
No, dokładnie.
Drugi dzień na słupach, już tutaj szaleją chłopaki na środku jeziora.
No, w końcu się nauczyliśmy stawać. Bez problemów. Tak, żeby nie spadać.
Oczywiście. <laughs> Oczywiście bezpieczeństwo. Są czapeczki, są kapoczki, nóżki przypięte do deski, żeby nic się nie stało.
<laughs> Kapoczki jest, wszystko jest.
Smyczka jest, żeby GoPro nie uciekło. <laughs> Aż ciężko teraz ją... O! Także pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. I co?
I co? Jutro lecimy do Szczyrku i tam się widzimy. Nara.
Do zobaczenia.